Witajcie, witajcie na kolejnym odcinku Męska Kuchnia T V. Pokażę dzisiaj, jak się robi, jak, jak ja robię marynatę do mięs, żeby zapeklować mięso przed dalszym przyrządzaniem. Wymyśliłem to wiele, wiele lat temu i świetnie się sprawdza. Bardzo fajny, prosty sposób. Można tak robić golonkę, schab, szynkę, żeberka, kurczaka i co tam, co tam jeszcze. Czyli co? Zaczynamy. Teraz jak ja to robię? Wszystkie przyprawy. Tutaj mam czosnek, no tak dwa, trzy ząbki, przypraw dosyć sporo trzeba dać. Ja go tak kroję w taką grubą kostkę, nie potrzeba więc, nie potrzeba drobniej. I wszystkie przyprawy wrzucam do kubka, czyli czosnek, liść laurowy, ziele angielskie, pieprz w ziarnach, kilka liści, pieprz w ziarnach, kminek, no i co tam jeszcze, co tam jeszcze będzie trzeba. I teraz, jak już mam to wszystko, zalewam wszystkie przyprawy wrzątkiem, tak jak się ziółka zaparza. Troszeczkę zamieszamy, tak. I trzeba to nakryć, zostawić na kilka minut. Dobra, minęło jakieś trzy cztery minuty, no to tak trzy do pięciu minut taki napar. I teraz mamy już taki napar z ziółek. Wlewam to wszystko do garka i dodaję no, ze dwie, trzy łyżki soli. To też musi być dobrze nasolone. Dobra, i trzeba to wszystko oczywiście wymieszać i dodać do tego zimnej wody. I oczywiście do tej marynaty zanurzamy golonkę. No teraz możemy dolać jeszcze wody do pełna. I teraz ona tak powinna stać najlepiej w zimnie, w lodówce, albo jest teraz grudzień, ją wystawię na balkon. No najlepiej to zrobić na noc, niech sobie całą noc postoi, albo przynajmniej tam te siedem osiem godzin. Także zostawiamy, niech czeka. No i taką marynatą, słuchajcie, można marynować tak naprawdę każde mięso. Może być to golonka, tak jak widać, może być szynka, mogą być żeberka, na przykład na grilla czy inne. Ale można też marynować kurczaka, na przykład tak. O, i w tej marynacie tego zostawiam na kilka godzin, najlepiej to w ogóle zostawić go na noc. No, także marynujcie, gotujcie, pieczcie, smażcie, piszcie, komentujcie, lajkujcie. Smacznego i do następnego.